Siemanko, witamy ponownie ze ścianki. Tak jak mówiłem, będę łapał. Był e, pierwszy Kali, troszkę na spontanie, troszkę z partyzanta złapany, tutaj już na spokojnie. E, p- Młodsze pokolenie, Floral Bugs, e, naszym gościem.
Siemanko, cześć.
Siemanko. Cześć, powiedz, w tamtym roku nie byłeś, oglądałeś, śledziłeś, jak się czujesz w ogóle teraz będąc?
Nie byłem, nie. Yy, powiem ci, że czuję się bardziej podekscytowany niż zestresowany, no bo kurde, w końcu jest to dość spore wydarzenie. Yy, w tamtym roku oglądałem galę, nie miałem jakichś turbo faworytów, ale oglądałem, śledziłem, żeby być w miarę na bieżąco z tym, co się dzieje w polskim rapie. No a w tym roku, że tu jestem, to jest dla mnie w ogóle jakiś kosmos, nie?
Czyli fajnie, dobrze się dzieje, słuchaj, niech tak się kręci. E, powiedz mi takie szybkie dwa pytanka, e, jeśli chodzi, bo wiesz, jest wiele tutaj e, kategorii tak naprawdę w tym roku, e, ale skupmy się na albumie dekady, bo e, to jest takie, wiesz, dosyć e, duże wydarzenie i czy duży moment e, i powiedz, jeśli chodzi o twojego faworyta, e, były nagrody publiczności, były nagrody gremium, e, z tych dziesięciu powiedzmy miałeś jakiegoś swojego takiego?
E, tak, ewidentnie i dla mnie jest to no, płyta Palucha, która jest teraz w top piątce, Ostatni Krzyk Osiedla. E, ze względu na to w sumie, o czym ostatnio Paluch pisał na swoim Instagramie, że był osobą, która w pewien sposób wprowadziła ten bardziej uliczny rap, z którym on się nie zgadza, że jest uliczny, na te wyżyny bardziej trapowe, na te rzeczy bardziej nowoczesne. I dla mnie ta płyta była taka bardzo przełomowa, była bardzo świeża, była bardzo mm, nowoczesna i była bardzo łamiąca pewne schematy. Więc to jest ewidentnie mój faworyt.
Okej, a wychodząc z Polski, jeśli chodzi o Europę i nie dekada, tylko ten rok, bo wiem, że też jesteś e, mocno wkręcony e, w te tematy, gadaliśmy o tym nieraz.
Zgadza się.
E, Jak to wygląda?
No jakby jak tak patrząc stricte po top piątkach, no to tam jest U F O trzysta sześćdziesiąt jeden z Wave i jest Raf Camora z Zenitem i szczerze mówiąc mam problem, z który wybrać, bo do Camory mam większy sentyment, ale U F O z kolei zrobił taką robotę na tej płycie. Wiadomo, wyszło też bardzo dużo innych płyt, które, które były naprawdę na wysokim poziomie, jak nie wiem, Lu- Luciano wydawał płytę, no Bones teraz wydaje Hollywood, ale jakbym miał wybierać z tej top piątki, to chyba jednak, chyba jednak U F O, mimo że serduszko idzie za Raf Camorą, to U F O zrobił naprawdę mega świeżą robotę z tym.
Okej, e, a ty zrobisz robotę za dwa dni, bo premiera płyty wjeżdża, już tutaj kończąc e, nasze tutaj e, rozmowy.
Po wakacje.
E, powiedz, jak tam też, to, to już ekscytacja tutaj potrójna chyba.
No potrójna, podwójna, dzisiaj się, wiesz, preorder wysprzedał, wszystko jest tak jak ma być, w sobotę gram jeszcze koncert z Opałem premierowy, wiesz, dzieje się teraz tyle rzeczy, że czuję się, jakbym przeszedł trochę do innego świata, nie? Tu jakaś gala, tu koncert, tu preorder, no kosmos, kosmos, nie?
Bang. I tak, i tak niech się każdemu dzieje. Słuchajcie, Floral Bugs naszym gościem. E, Oddajemy głos do studia, zawsze chciałem to powiedzieć. Bang.